Oryginalna mozaika z napisem „Uśmiechnij się” powstała na zamówienie pierwszego dyrektora łódzkich wodociągów Stefana Skrzywana w dawnej siedzibie ZWiK-u, dzisiaj budynku rektoratu Uniwersytetu Łódzkiego. Jeszcze pięć lat temu nikogo jednak nie nastrajała pozytywnie.
W czasie wojny napis został zniszczony, ponieważ on jest wykonany z płytek ceramicznych. Prawdopodobnie pozostałe płytki na miejscu, uzupełniono to w przypadkowy sposób. W dwa tysiące dziewiątym z inicjatywy rektora profesora Włodzimierza Nykiela ten napis został odnowiony.
Teraz kopią napisu wodociągowcy próbują poprawiać nastrój swoich klientów w nowej siedzibie, ale w ZWiK-u chcą, żeby pozytywnie oddziaływał na wszystkich łodzian.
Jest to bardzo łódzka sprawa, bardzo wywodzi się z historii naszego miasta, że na przykład jesteśmy w stanie przekazać różnym firmom w tej chwili projekt graficzny, które wykonują gadżety łódzkie, miejskie, żeby po prostu na koszulkach czy na kubeczkach ten napis pojawił się.
Napis „Uśmiechnij się” pojawił się również na ścianie Zakładu Wodociągów i Kanalizacji. Pracownicy spółki deklarują, że udostępnią szablon potrzebny do namalowania muralu każdemu, kto chciałby go powielić na terenie Łodzi.